Okej, to takie coś, nie wiem właściwie co. Witajcie, ja jestem Zirael. Jak widzicie, gram sobie trochę w FIFA. Znaczy zacząłem sobie właśnie przed chwilą grać w FIFA. Jak sobie szukałem zawodników, szukałem przeciwników Manchesterem, no okej, nie znalazło. Postanowiłem przejść się do Bayernu, a w Bayernie cały Manchester. Jak widzicie, wszyscy są, że tak powiem, zbufowani zgodnie z tym, jak mają zawodnicy w Bayernie. I tutaj na przykład znajdziecie OP Van Persie'ego, albo nie wiem, powiedzmy OP Younga, czy tam OP DG i w ogóle wszyscy mają OP, znaczy właściwie takie O. Nie wiem, o co chodzi z tym O, z tym O Shinji Kagawa, ale wygląda to całkiem ciekawie i to jest takie, o co chodzi z tymi bugami, dlatego myślę, że możemy sobie zacząć grę. Mam nadzieję, że znajdzie przeciwnika, o ile coś się nie pobugowało znowu w FIFA. Zrobię taki właściwie, nie wiem. Nie wiem, czy zrobię z tego odcinek, czy to tak zostawię, na razie sobie nagrywam. Jest całkiem spoko, może... A nie, chyba nie znajdzie, chyba coś się pieprzy z Fifą. Tymi czasy. Może wezmę sobie, jednak włączę głośniki, bo jestem... Znaczy głośniki. Podłączę sobie słuchawki i zobaczymy, bo na razie jestem, że tak powiem, bez dźwięku jakiegokolwiek z gry. Oj, właśnie. I o to mi chodziło. Tego mi brakowało. Tak teraz mam przynajmniej dźwięk z gry. I dalej nie mam przeciwnika, więc chyba coś z Fifą jest nie tak. Znaleziono przeciwnika. 5, 4, 3, 2, 1. No i nie przyniosło, no nie przyniesie niestety dalej. O, po. No. No właśnie, nie, utracono połączenie z przeciwnikiem. Spróbujmy wyjść z trybu. Wejdę jeszcze raz. I to się dzieje dalej. Zobaczmy, czy... Ciekawe to jest, naprawdę. Bardzo mnie ciekawi to, co się tu dzieje. Zobaczmy na przykład... Pff, Liga Polska, ja mogę grać taką Cracovią. Co mi tam? Ale naprawdę, coś się dzieje z tą FIFA niedobrego. Spróbujmy znaleźć przeciwnika dla Bayernu jeszcze raz. Tum, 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 tum. Tum, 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 tum. Tum, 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 tum. Tum, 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 Dum, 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 dum. Ciekawa ta muzyczka. Bardzo fajny rytm ma i dlatego tak sobie tumam. Ale chyba nic z tego nie będzie, dlatego... Chociaż mogę mieć jeszcze nadzieję jakąkolwiek, ale... Nadzieja matką głupich i chyba trzeba będzie po prostu usunąć skład. Znaczy usunąć plik ze składami, żeby on się jeszcze raz pobrał. A po prostu go zaktualizować. Tak! To było na tyle tego... No, jeszcze Facebook na koniec. Tego krótkiego, dziwnego czegoś. Enjoy! Bye bye!